Cześć, mam na imię Patryk, to jest mój nowy kanał. Kiedyś miałam, ale nie wstawiałam filmów. I nagrywam dzisiaj z Laurą z kanału Tuśka.
Cześć.
Dam link w opisie.
Tak.
No to zaczynajmy. Dzisiejszy odcinek gry w MCP to będzie zarabianie SC. Ja mam teraz aktualnie 1814, więc pokazuję. Pierwszym sposobem jest oglądanie czyichś filmów.
Ej, a jeszcze
Ja wezmę na przykład
weź jakąś sekundkę jakoś, żeby to szybko minęło. Sekund.
sekundeczka. Weźmiemy 10 sekundek i wracam po 10 sekundach. I teraz trzeba ocenić i dostaje się 10 przez kilka tam filmów, które się ogląda, ale seków filmów zależnie, Laura.
Tak, setków.
Ale już potem, jak tak się troszkę dłużej ogląda i dłużej, i dłużej, i dłużej, no to od razu bierze się po prostu,
5, 5 SC i mniej fejma.
no właśnie.
No. A ty?
Drugą opcją jest taka, żeby ktoś kupywał twoje luki.
Pójdź.
Ale to jest bardzo trudne do zdobycia, trzeba mieć dobrych przyjaciół.
Ale a ty, wiesz co, lepiej jest chyba, no właśnie to tak.
No, następną opcją jest wchodzić na przykład w Fixtores, zwierzaki i wejść do kogoś pokoju.
Oh my god, taka mam lat.
No i dać po prostu popieścić zwierzaczka.
Love it dla zwierzaczka.
Takie już te nowsze zwierzaczki.
Lepiej daje się im love it.
No to tak już troszkę łatwiej jest je. I zależnie od tego, który zwierzak ma poziom, dostaje się SC. Na przykład ten, to jest już ten starszy zwierzaczek. U nich się włączają takie etykiety z takim serduszkiem, gdzie trzeba nacisnąć. On ma 10 i od niego dostaje 3. Ten na przykład ma pierwszy, no to dostanę 1.
Tak, zrób pauzę.
No i następnym sposobem jest granie w gry. Na przykład quiz.
Tak. Nie, quiz nie, to nie jest sposobem. Po prostu to tak.
To jest sposób, pojawia się na końcu takie koło fortuny.
A tak, a jeżeli wygrasz.
No i no tak, jak wygram. I udostępnię dopiero wtedy, jak już wygram tą rundę. Hej, już wygrałem tą rundę, dostaję 250 fejma i pojawia się koło fortuny. To jest dla VIP, a tym mogę sobie kręcić jeden raz i tutaj jest do 20 SC. Ja wygrałam jak zwykle najmniej, czyli 3.
I potem zaczyna się następna runda. I tak można w każdej grze, w każdej po prostu, tylko niektóre są od wybranego poziomu. Następnym fajnym zarabianiem SC, ale takim już troszkę trudniejszym, są angielskie minigry na czatach. To są takie złote lub niezłote, kolorowe takie, albo takie bardziej szarawo, złoto, coś tam, coś tam. Jakieś takie małe rzeczy leżące na ziemi. To są te minigry. Na przykład to jest gra Podaruj autograf i można też zbierać takie po prostu takie coś. I z tego się dostaje 3, a ja wezmę na przykład łap gwiazdki. I gdzie mi gwiazdka spadnie, to zależnie. Jest też dużo takich innych gier i muszę chodzić tutaj, gdzie są gwiazdki. O tutaj na przykład. No spadła mi dwa zarobione pieniądze. Idę na przykład na tą grę i to jest quiz, ale to jest troszkę takie inne, bo to jest troszkę tak po angielsku i jak się przegra, to się nie dostaje nic, jak się wygra, dostaje się 10. Więc nie wiem, czy pokazałam już wszystko takim sposobem, ale dostawaniem SC można kupić VIP-a. Na przykład jest taki VIP tutaj 1900, 9500, 22 070.
No właśnie.
Tutaj jest tyle, tyle, tyle. Obecnie najlepszym VIP-em jest VIP Star. Jest za 14 zł, więc jest o złotówkę tańszy od na przykład od 3, 4 lub 5 dni ubiegłych, bo VIP Elite kosztował 15 zł, a ten ku mojemu zdziwieniu jest lepszy i kosztuje 14, więc bardziej by się tamtego opłacało według mnie. I no też jeszcze jest taki jeden sposób, świnka skarbonka, ale to jest już dla VIP, trzeba mieć VIP-a, aby opróżnić. VIP otrzymuje dodatkowe bonusy w postaci tarczy i famy. Nie martw się, jeśli nie jesteś VIP. Twoje bonusy są bezpieczne, przechowywane w twojej skarbonce VIP. Stań się VIP, by móc opróżnić skarbonkę i zebrać bonusy, bla bla bla. I na to naciśnięcie i tutaj zostań VIP, wpisujecie numer czy tam kartę. I tutaj jest SC do 5000 i Fame jest do 5000. Ja już mam pełną, nie wiem, czy będę opróżniał. I jest jeszcze taka jedna opcja. Jest też opcja zaproś przyjaciół. Wpisujecie tutaj jakiś byle jaki e-mail.
Swój lub przyjaciela.
Mogę coś powiedzieć, Patryk, szybko?
Zaraz. I jak chcecie pomóc tamtej osobie założyć konto, to dostajecie wtedy 200 Starcoins, jak ona otrzyma szósty poziom. Tutaj macie całą instrukcję. Możecie to zrobić sami na swój e-mail. I tak kilka razy. Ja na przykład robiłem u przyjaciół chyba 2 razy na swój e-mail. I to jest w Adwardach. Towarzyskie jest. I tutaj ja zaprosiłem 10 znajomych do gry i za to dostałam 50 tysięcy do levela, więc według mnie to jest bardzo dużo.
Fejma, fejma, normalnie fejma.
No właśnie, to jest dla mnie bardzo dużo. No i to już chyba pokazałem wszystko.
A jeszcze ja bym chciała coś powiedzieć.
Chyba, no to wszystko. To mów.
Patrykowi mało brakuje do levela.
No, tylko 8381, więc pomagajcie, jak będzie 16 poziom, to piszcie pod tym filmikiem, ile fejma dla mnie zrobiliście, ile filmów oglądaliście, ile w ogóle pomagaliście.
Pomagamy mu.
To na pewno dam coś z listy życzeń, tylko podajcie nick.
Niki. No.
No to już więcej tam szczegółów macie tutaj w tym skarbonce. Są też te graj, twórz, oceniaj, znajdź zwierzaka w pokoju, bla, bla, bla.
Patryka, ile już nagrywasz tak w ogóle, żeby ci nie przerwało, to mam.
7 minut. I jeszcze jest taka jedna opcja, o której w ogóle totalnie zapomniałam powiedzieć.
A no dobra.
Jest taka opcja stwórz i oceniaj. I za to się stopniowo dostaje więcej pieniędzy, do 50, ale potem już dzienne mija. I są jeszcze kariery. Na przykład macie tutaj zadania i bierzecie rozpocznij i musicie chodzić po całym MCP i zbierać takie niebieskie prezenciki w zależności jakie macie zadania. No i to wszystko jest. No to do zobaczenia. Mam nadzieję, że się miło oglądało i do zobaczenia w następnym odcinku.
Tak. Tak. Suby, suby, łapki w górę, proszę.
Właśnie subować, zapraszać na MCP do znajomych.
Tak, zapraszam tylko.
Przyjmuję od 5. poziomu.
Mój nick, Tosia 777 12, zapraszam, bez ostrzeżeń.
Podam jej link w opisie, podam jej nazwę w opisie, moją nazwę też podam w opisie i będzie można zaprosić.
Mój nick i link do mojego kanału. Tak, zapraszamy koniecznie.
Zapraszajcie, nie bójcie się, nie wstydźcie, ja na pewno będę przyjmował. No to
Ja niestety was nie przyjmę, bo mam już full znajomych.
Przykro.
Ale ja będę przyjmował, bo jeszcze mogę mieć znajomych do 240, mam tylko 152, więc zapraszam.
Chyba że Patryk. A i już Patryk skończyłeś?
Jeszcze nie.
A to jeszcze zapraszajcie mnie na Alunie. Patryk poda nick. Tam mam wolnego dużego miejsca i tam będę teraz się na tamte konto przenoszę, więc zapraszam serdecznie. Papki, ja się chyba nie będę raczej więcej odzywała, więc pa pa.
No to pa. Mam nadzieję, że się miło oglądało i do zobaczenia.